Dzisiaj będzie film o dorszu.
Cześć wszystkim, z tej strony Ula i dzisiaj mam dla Was chyba najdziwniejszy odcinek z malowania customa do tej pory. Słowem wstępu. Model, który będę tu malować, to spóźniony prezent dla mojej przyjaciółki Jaśminy, w hobby znanej jako Three Slavic Horses. Jaśmina jest niesamowicie zdolną artystką, która przepięknie maluje i rzeźbi. Pomalowanie dla niej modelu konia było dość oczywistym wyborem na prezent, ale z wyborem maści już nie było tak łatwo. Póki nie okazało się, że poza końmi Jaśmina lubi też wiele innych zwierząt. Na przykład dorsze. Nie ma tu żadnych anegdotek, po prostu dorsze. Uznałam więc w przypływie geniuszu, że pomaluję figurkę na wzór okrywy dorsza atlantyckiego. Zapnijcie pasy, to będzie dziki odcinek. Model, który wybrałam do realizacji tego y, twórczego pomysłu, to klacz Appaloosa firmy Papo. Tu nie ma żadnego backstory, po prostu ten mold podobał się Jaśminie. Unboxing tego konika wraz z recenzją znajdziecie na kanale. Figurka ma oczywiście swoje niedociągnięcia i defekty, które wypada ogarnąć przed malowaniem. Choć na pierwszy rzut oka nie jest tak źle. Prepping zaczynam od usunięcia największych nadlewek i szwów przy pomocy skalpela. Przeważnie znajdziemy je na nogach, kopytach i pysku, przechodzące przez sam środek. Skalpelem zdejmuję też większość napisów fabrycznych na jej brzuchu. Prepping w moich filmach to często krótka wstawka na początku, bo nie jest zbyt ciekawy do oglądania, ale w rzeczywistości to dość duża część pracy nad customem. Porządnie przygotowany model lepiej wygląda w malowaniu. Gdy już pozbędę się największych defektów, przerzucam się na pilniki. Dzięki nim mogę dotrzeć w trudno dostępne miejsca i zacząć proces wygładzania opracowywanych miejsc. Oczywiście, gdy trzeba, to wracam do skalpela. Generalnie zmieniam narzędzia co chwila. Pod koniec preppingu wchodzi papier ścierny, żeby wszystko ładnie wygładzić. Zaczynam od mocniejszych, na przykład czterysta, a potem przechodzę do naprawdę delikatnych, powyżej ośmiuset. I jak sobie tak szlifuję, to przypomnę szybciutko, że wszystko, czego używam na filmie, znajdziecie wypisane w opisie. Farby, pilniki, pędzelki, sklepy, wszystko tam jest. Nie widzę tu więcej defektów, więc przyszła pora na kąpiel przed podkładem. Umycie modelu płynem do naczyń jest super ważne, bo pozbywamy się w ten sposób tłuszczu i brudu z powierzchni, zamiast zamykać go pod warstwą farby. Szoruję figurkę dokładnie ze wszystkich stron, płuczę i odstawiam do wyschnięcia. A po myciu staram się nie dotykać modelu, no chyba że, no wiecie, w rękawiczkach. Tym razem pasują mi nawet do sukienki. Testowałam nowy biały podkład i z przyjemnością donoszę, że sprawdza się super. Pokrywam model cienką warstwą, cały czas nim obracając i co jakiś czas wstrząsając puszką. Oczywiście jedna warstwa to stanowczo za mało, by zakryć te ciemne plamki, ale już wystarczająco, by uwidocznić wszystkie niedociągnięcia preppingu.
Tutaj jeszcze nie jest źle, ale czasem trzeba nanosić poprawki kilka razy, bo co się psiknie, to wychodzą kolejne problemy. Papier ścierny w dłoń i lecimy. Po poprawkach spryskałam model jeszcze dwiema warstwami podkładu i dałam mu porządnie wyschnąć. Teraz mogę przygotować sobie pastele. To znaczy zetrzeć je na pyłek przy pomocy skalpela. Będę szczera, nie miałam zielonego pojęcia, jak zinterpretować wygląd dorsza, by dobrze przedstawić go na koniu. Nie miałam też zbyt wiele czasu na zastanawianie się, więc postanowiłam po prostu improwizować. Dorsze mają na boku taką charakterystyczną białą linię. Pomyślałam więc, że zacznę właśnie od niej. Zaznaczyłam ją na modelu kredką akwarelową, próbując jednocześnie wymyślić, którędy w ogóle powinna iść. Nope, muszę to inaczej rozkminić. Wycieramy. Dałam sobie trochę czasu na obmyślenie planu na dorszowe centki i przeniosłam swoją uwagę na głowę. Chrapy dostały różowy, ciepły odcień, bo na moich rewkach dopatrzyłam się takich czerwonawych odcieni przy rybiej mordce. Potem, nadal przyglądając się naszej rybce, próbowałam jakoś przenieść plamy kolorów z głowy dorsza na końską. To była niezła łamigłówka, aż nie uświadomiłam sobie, że ej, przecież nie ma poprawnego sposobu na pomalowanie dorsza na koniu, więc nie da się tu popełnić błędu. I z takim luźnym podejściem praca od razu nabrała tempa. Dałam trochę ochry na boki głowy, a obszar wokół oczu postanowiłam potraktować ciemną szarością, podobnie jak wnętrza uszu. Potem dodałam ciemny brąz na sam wierzch głowy i odrobinę złamanej bieli na ganasze, żeby trochę zgasić tę sterylnie białą barwę podkładu. No i pora na resztę ciała. Po dłuższej rozkminie wpadłam w końcu na rozwiązanie. Dorszowe centki można przecież potraktować jak bardzo dziwną jabłkowitość. Nałożyłam więc nieco palonej sieny na górną część szyi oraz grzbiet, a niżej dodałam ochrę, blendując kolory dokładnie ze sobą. Na sam brzuszek zaś poszła ta sama przybrudzona biel co wcześniej. A, i jeszcze nieco ciemnego brązu na sam wierzch pleców. Potem chwyciłam za gumkę w drewnianej oprawie, tak, to jest gumka, nie kredka, i zaczęłam wymazywać linię w położonym pigmencie. Zerkałam oczywiście na moją rewkę, ale tutaj dużo było też improwizacji. I zaznaczenie białej linii w ten sposób okazało się o wiele prostsze. Do jabłkowitości używam przeważnie gumki chlebowej, bo ta w drewnie jest nieco zbyt mocna, ale tutaj sprawdziła się doskonale i była mega wygodna w użyciu. Po zakończeniu pracy gumką strzepuję farfocle oraz nadmiar pigmentu miękkim pędzlem wachlarzowym. Kurczę, fajnie się zapowiada! Zanim przeszłam do robienia drugiej strony, poświęciłam nieco uwagi białym obszarom naszego konia... ryby? Yy, zwierzaka, o. A potem zrobiłam dokładnie to samo co poprzednio, tylko na drugim boku modelu.
Nie do końca wiedziałam, co zrobić z nogami, więc po prostu walnęłam nieco brązu zmieszanego z bielą na stawy pęcinowe. Chyba jest okej. I oto pierwsza warstwa pasteli za nami. Aby móc nakładać kolejne, trzeba nasz pigment jakoś utrwalić, żeby już nie dało się go zetrzeć. W tym celu używam bezbarwnego lakieru Troton. Po porządnym wstrząsaniu puszką nakładam na figurkę cienką warstwę i daję jej porządnie wyschnąć przed kolejnymi krokami. Następna warstwa będzie przede wszystkim wzmocnieniem koloru poprzedniej. Nakładam więc na model te same barwy, a potem poprawiam białe linie gumką. Na szczęście całkiem dobrze je widać spod pojedynczej warstwy pigmentu. Dodałam też nieco więcej ciemnego brązu na grzbiet. Tu już musiałam się trochę przyglądać, żeby trafić w istniejące już białe linie. I skończyło się to klasycznym nosem w kadrze. Jak się okazuje, rysowanie zawiłego, organicznego wzorka było dużo łatwiejsze niż jego dokładne poprawianie potem. Trochę się musiałam nad tym pochylić. Dosłownie, jak widać. I tu natknęłam się też na niespodziewany problem. Mój dorsz zaczął przypominać żyrafę. Podejrzewam, że to bardziej wina dość podobnej budowy ciała konia z żyrafą, jakby nie patrzeć, niż samych centek, ale musiałam lepiej zbadać temat, więc poszłam z przyjaciółmi do zoo. Jednogłośnie stwierdziliśmy, że to nie dorsz wygląda jak żyrafa, po prostu żyrafy to naziemne dorsze. Wracamy do malowania. Próbowałam wykonać centki na głowie tą samą techniką co na reszcie ciała, ale okazała się za mało precyzyjna. No cóż, wrócę tu z farbami. Popracowałam jeszcze nad detalami pyska, dodając nowe kolory i wzmacniając intensywność tych już położonych. I tutaj zamykam etap pasteli. Czas więc je zabezpieczyć i przejść do farb akrylowych, którymi wykonam detale. Od razu chciałam jak najmocniej popchnąć wygląd modelu w stronę ryby bardziej niż żyrafy, więc zaczęłam od oczu. Na początek czarna baza, a potem dwie warstwy żółtego. Zostawiłam dość wyraźną ramkę czerni dookoła, żeby oko wydawało się jeszcze bardziej rybie i wyłupiaste. Choć szczerze mówiąc, producent i tak zrobił je już całkiem wypukłe. Źrenica będzie nietypowa dla konia, bo okrągła. Postanowiłam wspomóc się tym narzędziem do dekoracji paznokci. I wyszło tak absurdalnie, że zaśmiałam się przy malowaniu. Wait, czy to oznacza, że ten koń ma rybie oczy? Czas na centki. Wzięłam precyzyjny pędzelek i po prostu zaczęłam malować plamki różnej wielkości. Starałam się robić je dość spontanicznie i nie myśleć przy tym za dużo. Używałam też różnych kolorów, żeby głowa dobrze zgrywała się z resztą ciała. W międzyczasie podciągnęłam nieco detale pyska i kontynuowałam z ciapaniem plamek.
Akrylami przyciemniłam też od razu kilka centek na samej górze modelu, a także poprawiłam naszą linię brudną bielą, by nieco wzmocnić kontrast. Pora na włosy, które w tym przypadku zinterpretowałam jako płetwy. Zaczęłam od ciemnobrązowej bazy. Oczywiście moja farba jest rozcieńczona i kładziona w kilku cienkich warstwach, by zapobiec powstawaniu grudek. Końcówkę ogona potraktowałam zielenią, którą potem dokładnie zblendowałam z brązem. Te same kroki powtarzam oczywiście na grzywie. A gdy baza już nie prześwituje, mogę przejść do szczegółów. W zagłębienia oraz miejsca bliżej ciała dałam naprawdę ciemny odcień brązu, prawie czarny, a zieleń na końcówkach podciągnęłam bardziej żółtawym odcieniem na wypukłych kosmykach. Dzięki tym prostym zabiegom nasze płetwowłosy stają się wizualnie bardziej trójwymiarowe. Korzystając z żółtawo-zielonej mieszanki na palecie, położyłam od razu bazę na kopyta, chociaż na tym etapie jeszcze nie byłam pewna, jak w ogóle chcę je zrobić. Wracając do płetwowłosów, aby dodatkowo podkręcić tą naszą iluzję, dodałam cienkie jasno-szare linie biegnące zgodnie z wyrzeźbionymi kosmykami. Chcę w ten sposób przedstawić ości, które widać w rybich płetwach. Myślę, że płetwy wyszły całkiem przekonująco, jak na fakt, że nie zdecydowałam się na żadne przeróbki w rzeźbie. I jak tak sobie malowałam kreseczki, to uznałam w sumie, że kopyta potraktuję po prostu różnymi odcieniami barw, których użyłam na grzywie i ogonie. One i tak tu nie są super ważne, więc chcę tylko, by za mocno nie odcinały się od reszty. Oczywiście moje chaotyczne malowanie skończyło się ubrudzeniem koronek kopyt. Dajcie mi chwilkę na poprawki. Okej. Model niestety ma wyrzeźbione podkowy na kopytach. Mogłabym je zignorować, ale jakoś tak, nie wiem, czułabym, że nie dokończyłam pracy. Nie mam pojęcia, jakie podkowy powinien nosić dorsz. O Boże, jak to brzmi. Więc po prostu wybrałam farbę Rose Gold, bo jest ładna. I tyle. Jak widzicie, najpierw położyłam na podkowy bazę czerni, bo metaliczne akryle przeważnie mają dość słabe krycie. Nawet na bazie kolor był dobrze widoczny dopiero po trzech warstwach. Proszę Państwa, ta ryba wie, co to styl i szyk. Uff, wygląda na to, że nasz dorszyk jest gotowy. Pozostało jedynie zabezpieczyć malowanie przed uszkodzeniami lakierem lub werniksem. Tym razem wybrałam werniks o wysokim połysku. Tak, na calutki model. Będzie to, mam nadzieję, wyglądać jak mokra, śliska ryba, czyli idealnie. Aczkolwiek muszę przyznać, że miałam duszę na ramieniu nakładając ten werniks na model, bo nie używałam go wcześniej do obszarów większych niż oczy i nie byłam pewna, jak zadziała. Na szczęście po kilkunastu godzinach schnięcia wszystko było ok. Nakładam produkt dość cienko, rozprowadzając go dokładnie przy pomocy płaskiego pędzla. I oczywiście jedna warstwa to stanowczo za mało. Nałożyłam trzy lub cztery, czekając około godziny pomiędzy aplikacjami.
Uuu, ale się błyszczy! Zostawiam go więc do wyschnięcia i gotowe. Okej, muszę przyznać, że jestem naprawdę dumna z tego osobliwego modelu. Interpretacja ubarwienia kompletnie innego zwierzaka na formie konia była naprawdę świetnym treningiem kreatywności. I bardzo polecam taką zabawę każdemu z Was, kto już nieco znudził się zwykłymi końskimi maściami albo po prostu ma ochotę na coś innego. Model wygląda absurdalnie i uroczo, dokładnie tak jak miało być. Gdybym miała go robić od nowa, to zdecydowanie poszłabym bardziej w zielenie i zgniłe kolory na kłodzie. Może wtedy nie wyglądałby tak bardzo jak dorsz lądowy. Tak czy siak, Jaśminie się podoba, a to najważniejsze. Koniecznie dajcie mi znać, co sądzicie o dorszu oraz tak niecodziennym wydaniu filmów z malowania. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach już niedługo.